Witam Was. Pokażę Wam dzisiaj, w jaki sposób wysiewam pomidory. Wykorzystuję do tego stare nasiona. Nie chcę wyhodować dużo pomidorów, wystarczy mi parę sztuk. Ten tutaj pomidor to jest odmiana Tumbling Tom. Pomidor karłowy. Tu jest duży pomidor, malinowy ożarowski. Tu jest pomidor drobnoowocowy koktajlowy, a ten pomidor to jest pomidor maskotka, też koktajlowy. Niski. Termin ważności tych nasion już dawno upłynął. Tych nasion upłynął w zeszłym roku. Te były ważne do 2016, te też do 2016, a te do zeszłego roku. Jestem ciekawa, czy coś wykiełkuje. Pomidory wysiewam w pojemnikach po pomidorach koktajlowych i w doniczkach. Każdy pojemnik podpisałam. Używam podłoża uniwersalnego wymieszanego z perlitem, aby to podłoże stało się bardziej luźne. Można też używać podłoża specjalnie przeznaczonego do wysiewu nasion. Takie podłoże będzie lepsze. Ale jeśli takiego nie macie, to można sobie też poradzić, używając podłoża uniwersalnego. Na dnie pojemników i doniczek jest porobione dużo dziur. Te pojemniki po pomidorach koktajlowych to fajne szklarenki. Teraz musimy podlać nasze pojemniki. Dodatkowo spryskuję je spryskiwaczem. Powierzchnia musi być wilgotna, ponieważ kiełkujące nasiona potrzebują dużo wilgoci. Kolejny krok to delikatne wklepanie nasion lub nawet przykrycie podłożem. Muszą przylegać do podłoża, muszą być wilgotne. Można nawet je troszkę przykryć. I postępujemy w ten sposób z każdym pojemnikiem. Nasiona już zostały umieszczone w pojemnikach, teraz spryskujemy je spryskiwaczem. Nasiona muszą być wilgotne, aby kiełkowały.
Pojemniki z pomidorami ustawiłam na parapecie obok moich innych kiełkujących roślin. Potrzebują bardzo dużo światła. Kiełkujące rośliny potrzebują bardzo dużo światła słońca. W profesjonalnym ogrodnictwie stosuje się nawet specjalne lampy, aby doświetlać kiełkujące rośliny. Ten parapet to jest parapet okna południowego. Tutaj jest dużo światła, tutaj też jest ciepło, więc są idealne warunki do kiełkowania. Tak wyglądają moje pomidory po 2 tygodniach. Tak pięknie wzeszły, mimo że termin ważności nasion już upłynął. To jest pomidor malinowy. Ten pomidor to jest pomidor Tumbling Tom, taki koralikowy, miniaturowy. Ten jest koktajlowy, drobnoowocowy, duży, a ten jest maskotka. Jeszcze trochę nasion mi zostało, więc wykorzystam je w przyszłym roku. Tak naprawdę chciałam wyhodować tylko kilka sztuk. Wzeszło tyle, że można by obsadzić całą szklarnię. Z racji tego, że na dworze jest zimno i jest ciemno i jest mało światła, to moje pomidory się powyciągały. Tak, one są powyciągane. Jak sobie z tym radzić? Ja sobie zawsze radziłam w ten sposób, że w słoneczny dzień wystawiałam je na kilka godzin na dwór. To jest tak zwane hartowanie. Ale z racji tego, że było bardzo zimno, wróciła zima i padał śnieg, temperatury były bardzo niskie, a pomidory są ciepłolubne, nie wystawiałam ich na balkon, tylko stały cały czas w mieszkaniu. A w mieszkaniu jest ciepło i nie ma zbyt dużo światła. A takie młode rośliny potrzebują bardzo dużo światła i często w profesjonalnym ogrodnictwie stosuje się specjalne lampy do doświetlania. I ta roślina wyciąga się do światła, a gdy ma ciepło, to szybko rośnie. Ponadto, gdy roślina stoi na dworze, to smaga ją wiatr, musi pokonywać opór wiatru, więc nie rośnie tak szybko, jest mniejsza i staje się bardzo mocna. A gdy w domu nie ma wiatru, nie ma oporu wiatru, jest ciepło, brak światła, to robi się z niej taka długa, cienka nitka. Aby temu zapobiec, wystawiamy nasze rośliny na dwór lub do szklarni.
Wynosimy na dwór w słoneczny dzień, na początku na kilka godzin, potem można wystawić na trochę dłużej. Ważne jest to, aby już było ciepło, aby te temperatury nie były niskie, bo gdy będzie zimno i mokro, to nasze rośliny mogą złapać choroby grzybowe. Pomidory są bardzo podatne na choroby grzybowe, zwłaszcza na zarazę ziemniaczaną, więc najlepiej wystawiać je na dwór w słoneczny dzień. Jak widzicie, nie ma konieczności kupowania co roku nowych nasion. Można wykorzystywać stare nasiona. Pomidory jeszcze bardzo dobrze kiełkują. Teraz przyszedł czas na pikowanie, czyli rozsadzenie tych wszystkich pomidorów do osobnych pojemników. To jest pomidor koktajlowy maskotka i będę go rozsadzać do takich kubków. A gdy potem podrośnie, to będzie posadzony w dużych donicach lub w gruncie i w szklarni, w zależności od tego, gdzie będzie rósł. Ja sobie zostawię kilka sztuk i posadzę w donicach, a resztę pomidorów podaruję mojej rodzinie i znajomym. W kubku zrobiłam dziury na dnie i aby ziemia się nie wysypywała, to wkładam papier. To jest szary papier celuloza, on jest biodegradowalny, on się bardzo dobrze rozkłada. I taki kubek napełniam ziemią. To jest podłoże uniwersalne. Najlepsze jest podłoże specjalnie przeznaczone do uprawy pomidorów. Możemy takie kupić. Mimo że to podłoże jest jedno z najtańszych, to ono wcale nie jest złe, ponieważ nie jest błotniste. Jego wadą jest to, że ma sporo dużych komponentów, jakichś tam gałęzi, patyków, które muszę usuwać. Dodatkowo dodaję perlitu, ale muszę przyznać, że ono nie jest jeszcze złe, bo najgorsze podłoża to są takie, które są błotniste. Dobrze, zabieramy się za przesadzanie. Musimy zrobić dołek. Dołek robimy do samego spodu. I taką łyżeczką, która służy mi za łopatkę, delikatnie wykopujemy nasze pomidorki.
O, i tutaj jeszcze się splątały. Delikatnie, tak aby nie uszkodzić łodyżek. Wyciągamy. Oddzielamy tutaj. Nie chwytamy za łodyżkę, tylko tutaj za korzonki, za tą grudkę, bryłkę ziemi lub za listki. Ponieważ gdybyśmy go zbyt mocno ścisnęli, to uszkodzimy mu łodyżkę i on już nie będzie rósł. Sadzimy głęboko, bardzo delikatnie, tak aby nie uszkodzić łodyżki. Jak najgłębiej. I tutaj musimy go delikatnie przysypać, ale nie ściskamy. O tak. Można nawet jeszcze głębiej sadzić. Albo tutaj jeszcze więcej ziemi dołożyć. Śmiało więcej ziemi. Tutaj dajemy kolejny pomidor. Dlatego głęboko, że on się tutaj na tej łodyżce będzie korzenił. Gdy się tak dokładnie przyjrzymy, to ta łodyżka ma taki puszek. Taki. Także sadzimy jak najgłębiej, bardzo delikatnie. Łapiemy za listki. No już wsadzony. Jeszcze zademonstruję tutaj z jednym. Dołek robimy do samego spodu.
Troszkę jeszcze za płytki dołek. Musi być głęboki. Tu chwytamy za listki. Teraz delikatnie obsypujemy dookoła. Nie ściskamy. Tak musimy postąpić z każdym pomidorkiem. Tu jeszcze można dosypać podłoża, tutaj też. Tak wygląda efekt końcowy. Już wszystkie zostały przepikowane. Ułożyłam je w takich różnych pudełkach tekturowych, aby się nie lała woda z tych pudełek, to spód tych pudełek wyłożyłam folią. Tu jest Tumbling Tom. On ma pomidorki pomarańczowe i czerwone, miks odmian. Tu jest pomidor maskotka. I tu jest pomidor koktajlowy, drobnoowocowy. A tutaj mamy pomidory malinowe. Chcę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Posadziłam je bardzo głęboko i dodatkowo obsypałam jeszcze dookoła ziemią, tak aby łodyżka była jak najgłębiej schowana, ponieważ ta łodyżka będzie się korzenić. I im głębiej je posadzimy, tym lepiej. O, na przykład ten jest lepiej posadzony niż ten. Najlepsze pojemniki to są takie pojemniki po jogurtach, takie trochę większe pojemniki. Z racji tego, że już mi ich brakło, to już część wsadziłam do mniejszych pojemników. I te pomidorki, które są mniejsze, też rosną w mniejszych pojemnikach. Gdy podrosną, zostaną wysadzone do gruntu lub do dużych donic, czyli zostaną przepikowane jeszcze raz.
W ciepły, słoneczny dzień trzymam je cały dzień na dworze, a na noc chowam do mieszkania. Natomiast gdy jest trochę chłodniej, ale świeci słońce, to można wystawić je na dwór na kilka godzin, aby się hartowały. Czego należy unikać? Nie wystawiamy, gdy na dworze jest zimno, gdy temperatura jest niska i gdy jest mokro. Zimno, mokro, ciemno, to nie wystawiamy na dwór, ponieważ pomidory są bardzo podatne na choroby grzybowe i mogą bardzo szybko dostać chorób grzybowych, na przykład zarazy ziemniaczanej. Ja ich na razie nie nawożę niczym, ponieważ podłoże, w którym je posadziłam, już zostało wzbogacone o nawozy, więc uważam, że to wystarczy. Gdy będą przesadzone do większych donic i będę chciała pobudzić je do owocowania, to wtedy będę je więcej nawozić. Tak wyglądają pomidory po około 2 tygodniach od przepikowania. Te były przepikowane jako pierwsze. No już są całkiem spore. Stoją sobie tutaj na południowym oknie, a gdy jest słoneczny dzień, wystawiam je na balkon. W ostatnim czasie było bardzo zimno i było mało takich dni, więc niestety muszą stać w mieszkaniu i z tego powodu się wyciągają. Mam tutaj dwa rodzaje pomidorów. W tych mniejszych kubkach są pomidory karłowe. No i najszybciej rosną, najbardziej rozrośnięte, a w tych większych tutaj kubkach i doniczkach są pomidory duże malinowe. One rosną trochę wolniej. Tu jeszcze ostatnie moje pomidory, to są pomidory karłowe. Ten się nazywa Tumbling Tom, nawet podpisałam, a ten się nazywa Maskotka. Te są troszkę mniejsze od tych wcześniejszych. Trochę pospieszyłam się z wysiewem. Wysiałam w ostatnim tygodniu marca i szczerze powiedziawszy uważam, że to było za wcześnie. Gdybym je wysiała tydzień, a nawet dwa później, też bym je przepikowała i by mi zdążyły urosnąć, bo rosną błyskawicznie. Jeśli nie masz szklarni ogrzewanej i wysadzasz prosto do gruntu lub do donic, które będziesz trzymać na tarasie, nie spiesz się z wysiewem i z pikowaniem.
Ponieważ pomidor jest ciepłolubny, nie lubi zimna, nie lubi wilgoci, nie lubi przymrozków i gdy wysiejesz zbyt wcześnie, to urośnie Ci taki wysoki i słaby pomidor. Pomidory zostały już wystawione na balkon. Dzisiaj jest dosyć ciepły, słoneczny dzień. Ważne jest, aby nie wystawiać ich wtedy, kiedy jest zimno i mokro, bo mogą złapać choroby grzybowe. Na tym kończę ten film. Jeśli uważasz, że tworzę wartościowe treści, zostaw proszę łapkę w górę i subskrybuj mój kanał. Pozdrawiam serdecznie.